Dzień dobry, jak się miewacie tego wspaniałego dnia? Dziś znów mało informacji. Dwa spotkania autorskie, troszeczkę okruchów i sporo zapowiedzi. Tym razem jednak zapowiedzi są faktycznie ciekawe, zwłaszcza te growe i serialowe. Zapraszam więc do wysłuchania. 22 kwietnia o godzinie 18 w Brzegu, w Muzeum Piastów Śląskich, odbędzie się spotkanie autorskie z Michałem Cetnarowskim, pisarzem, publicystą, redaktorem Nowej Fantastyki. Spotkanie prowadzić będą Ewa Wróbel i Adam Boberski. 23 marca o 18 w Krakowie, w księgarni Fan Comics odbędzie się spotkanie autorskie z Łukaszem Czarneckim, autorem książki Apostata. Fragment Apostaty jest również dostępny do przeczytania. To co prawda horror, ale cóż poradzić. Okruchy. Dark Crayon zaprezentował wizualizację dwóch okładek. Pierwszą jest okładka Odmieńca, autorstwa Wiktora LaValle. Drugą okładka Druda, autorstwa Dana Simonsa. Myślę, że są całkiem ładne, choć trochę przypominają projektem serię Artefakty. I to zapewne nie przez przypadek. Znamy też projekt okładki książki Ostatni Absolwent, autorstwa Naomi Novik. Książka stanowi drugi tom cyklu Scholomancja i jest całkiem przyjemna w odbiorze. To młodzieżówka, ale dobra młodzieżówka. Pojawiły się kolejne daty książek wydawnictwa MAG. Przedstawiają się one bardzo ciekawie. Jeżeli ktoś chce zacząć zbierać Sandersona, to trylogia Pierwsze Imperium pojawia się jednego dnia. A jeżeli ktoś, jak ja, chce skompletować Malazańską Księgę Poległych, to nie będzie musiał długo czekać. Tylko nieco ponad 3 miesiące. Lista książek wraz z datami ich premier widoczna jest w tej chwili na ekranie. Fabryka Słów poinformowała, że trzeci tom trylogii Planetside autorstwa Michaela Mammaja ukaże się wyłącznie w e-booku. Jak się okazuje, poprzednie dwa tomy sprzedały się tak słabo, że wydawanie trzeciego w papierze stało się zupełnie nieopłacalne. Cóż, może uda się w ten sposób sprawić, żeby fabryka wybierała jednak lepsze jakościowo produkty? Może nawet reklamowała je w jakiś sposób. Ale poza złośliwościami należy przyznać, że to ładne i godne zachowanie, żeby wydać ostatni tom w jakiejkolwiek formie. Wszak można było nie wydać niczego. Takie rzeczy już się zdarzały. Fragmenty. Dostępny jest fragment powieści Apostata autorstwa Łukasza Czarneckiego. Tego samego, o którym mówiłem przy spotkaniu autorskim. Link, jak zwykle, znajduje się w opisie.
Zapowiedzi. Firma Sony zaprezentowała obszerne fragmenty z nadchodzącej gry Hogwarts Legacy – Dziedzictwo Hogwartu. Oczywiście zaznaczono, że niektóre elementy mogą ulec zmianie, a niektóre kąty kamery zostały zmienione, żeby uzyskać lepszy efekt. Nie zmienia to jednak faktu, że gameplay nagrywany był na silniku gry i prezentuje się naprawdę interesująco. Lokacje wyglądają na przemyślane i zwyczajnie ładne. Postacie będą całkowicie nowe, co daje spore szanse na stworzenie ciekawej fabuły. I tylko zaprezentowany system walki nieco mnie niepokoi. Obawiam się, czy nie będzie nużący po jakimś czasie. Choć informacje z trailera i strony gry zapewniają, że będzie można mieszać różne zaklęcia w celu stworzenia swojego własnego stylu gry. Warto też pamiętać, i uważam to za ogromną zaletę, że gra przeznaczona jest dla jednego gracza i nie zawiera żadnych elementów typu multiplayer. Gra dostępna będzie na wszystkich istotnych platformach w święta Bożego Narodzenia tego roku. Pojawił się teaser oraz data premiery trzeciego sezonu Umbrella Academy. Serial dostępny będzie na Netflixie od 22 czerwca. Teaser jest nagrany pionowo, pewnie po to, żeby mógł się pojawić w kategorii shortów na YouTubie. Sporo wysiłku, jak na 17-sekundowy filmik. Pojawił się drugi oficjalny trailer serialu Halo. I muszę przyznać, że wygląda świetnie. Nie jest to kolejny szablonowy trailer. Widać charakter serii Halo. Oczywiście to nic nie mówi o fabule, ani o tym, jak dobry serial ostatecznie się okaże, ale przynajmniej będzie wyglądał ładnie. Premiera na Paramount Plus już 24 marca. Pojawił się również trailer serialu Żona podróżnika w czasie, opartego na książce Audrey Niffenegger. Z jakiegoś powodu i zupełnie nie dlatego, że ktoś nie chciał, aby książka kojarzyła się z fantastyką, została ona w Polsce wydana kilka razy. W roku 2004 jako Miłość ponad czasem. W roku 2007 szokująco jako Żona podróżnika w czasie. W roku 2009 jako Zaklęci w czasie. Ciekawe, czy ta strategia ugryzie teraz świat książki w tyłek? 16 marca, w Międzynarodowym Dniu Pandy, studio DreamWorks oraz Netflix ogłosiły, że powstanie serial animowany osadzony w świecie Kung Fu Pandy. Serial nosił będzie tytuł Kung Fu Panda – Smoczy Rycerz. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Z jednej strony screeny wyglądają ciekawie, z drugiej to Netflix się za to zabiera. Ale z trzeciej Jack Black znów będzie podkładał głos Po, co nastawia mnie optymistycznie.
W czerwcu ukaże się książka Filozoficzne aspekty fantastyki autorstwa Jacka Soboty. 18 maja do sprzedaży trafi książka Serce Wiedźmy autorstwa Genevieve Gornichec. Co ciekawe, książkę wyda wydawnictwo kobiece. 6 maja do sprzedaży trafi książka Pusty Horyzont autorstwa A.C. Cobble'a. Książka stanowi czwarty tom cyklu o Benjaminie Ashwoodzie. W czerwcu nakładem Fabryki Słów ukaże się książka Cesarstwo Piasku autorstwa Taszy Suri. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Paskud!